No dobrze, więc dzisiaj wydaje mi się, że będziemy szli po szczepionkę. Chyba. I chodzi mi tutaj kod. Znaczy nie tu w grze, tylko <laughs> normalnie na żywo. Więc mogę mieć problemy. Czasami. O, morg! Kostnica! Zajebiście. I w klasycznym stylu nic nie widzę. Muszę sobie zasłonić okno. Mm, tu jest jakieś zwłoki. Cześć, Michael. So, no, więc teraz możemy przeprowadzić planowaną operację. Zaufaj mi. Robiłem to już wcześniej. E. <clears throat> The body is still stiff from rigor mortis and it can be altered. The... No w zasadzie nie pomyślałem o tym, bo wygląda faktycznie świeżo. Heh, rozumiem, czyli będę musiał prawdopodobnie na nim przetestować szczepionkę. Uhuhu, ale tu jest playground. Jakiś dziwny dźwięk tu jest. Mogę ich odsunąć jakoś? E, chłopaki, budzić się, muszę tam zobaczyć, czy tam coś jest. Żebym nie wykrakał czasami. No nie, na następne zbiorowisko. Znajdźcie sobie jakiś ten... Znaczy w sumie znaleźć sobie miejsce na zabawy. To ja jestem tutaj tym... Ja się tu wbijam, nieproszony. A ty co? Dołącz do orgii. O, a nie, nogę ma złamaną. Tak to jest. Jak jest za ostro, to wtedy niektóre części ciała się łamią. Tak bywa, nie? Trzeba to robić ostrożnie. Mam was uczyć? No i idę, kurwa. W ogóle jak, jaką herę? Chyba że to już jest przeszłość. Bo tak czasami... Właśnie nie jestem pewien, czy ten głos Aleksandra to teraz do mnie mówi, czy w przeszłości. This is indeed very weird. Copper tube? Hmm, czyli Aleksander mnie zamknął ogólnie chyba w tych pokojach. I siedziałem tu kilka dni. Więc to jed jednak mi odjebało pewnie. No. No, weź go. A! No, właśnie. No co mam? Jemu mam w dupę to wsadzić? It cannot penetrate the skull. A więc jednak muszę mu rozwalić czerep. Tylko czym? O! Co to jest? Tu kamyk. Tak? Działa? Okej. Nie! To nie tak. Nie działa. Muszę mieć coś mocniejszego. <laughs> Cholera jasna. O! Tu jest młotek. No weź to. No lol. Czy tylko, czy tylko ja myślę tutaj logicznie? Może z krzesła mu przyjebie. Nie działa. Chwila, moment. Ja mam przecież narzędzia. Mam przecież młotek. No jak? Więc mam mu wiercić w głowie też? No, no dobra, nie? Ale to ewidentnie there is something missing, no właśnie. A więc jednak, źle klikałem. Może teraz ten Hollow Needle wejdzie?
Okej. Okay. Um, czy ja się właśnie tym ukułem? Chyba wiem, co zrobiłem. Ten gościu, on już był testowany mm, tym... tą szczepionką. I po prostu w krwi miał. To było niehigieniczne bardzo. No nie, chłopaki? Bawcie się dalej. Nie przeszkadzam wam. Hmm. To nie jest, to nie jest fajny dźwięk. To jest jakiś dźwięk, którego w ogóle nie słyszałem jeszcze. <laughs> I to mnie troszeczkę martwi. Mam nadzieję, że dobrze się schowałem. Chciałbym go zobaczyć. Ale kurde, nie chcę progresu tracić. Chociaż z drugiej strony. Oj. Gdzie on jest? Zniknął. Mm, w zasadzie mogę już zejść na dół. <clears throat> Planowałem zejść. Najgorsze jest to, że nie mam oleju. W ogóle nie widzę. Ej, chwila, moment. Przecież tu jest olej. Czy ja mogę to napełnić? No more oil is needed? Śmiem spekulować. Co to był za horrendalny lag? Niestabilne połączenie? O czym ty mówisz, GeForce? What the fuck are you? To jest jakiś no zombie. Oj. Spokojnie, będę szedł za nim, nie zobaczy mnie. On faktycznie mnie nie widzi. Luz. Przynajmniej wiem, z czym mam do czynienia. Bardziej problematyczne jest to, że nie wiem, gdzie idę. Wezmę sobie ten pipę. Znowu jakiś reb... O! Wow. Wreszcie. Dobra. Hmm, spójrzmy. Czy jest to jakaś wskazówka? Nie. Two lower, y, levers control the noisy machine. Chyba że po głosie poznam. Teraz jest jakby wolniej. Teraz jest najwolniej. Chyba mnie zobaczył. W razie czego jak wejdzie, to go wyprzedzę. I po prostu sobie pójdę w pizdu. Pam, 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 pam. Teraz mogę zaklinować. Bam. O co tobie chodzi, Danielu? O, mogę się przyjrzeć temu, tylko gdybym go potrafił obrócić. Próbuję, ale nie udaje mi się. Fuck you then. Daniel, możesz to wziąć? Dzięki. A będzie śmieszne, jak się okaże, że ja tak wyglądam. W taki sposób. Od samego początku. Tak blisko wyjścia. Ech, oj, Danielu, za grosz determinacji. Co to było? A, chyba coś się po prostu przebiło przez te kraty. Ała. Come on, man. <laughs> Ten cień mnie uderzył, czy cokolwiek to jest.
Ja tutaj się próbuję chować. Po prostu nie biegać i będzie gitara. O, wiem, odbuduję na szybko, młotkiem. Hmm, to tak nie działa. Odwróć się w drugą stronę. Tam. Bo ja muszę tędy iść. Zapewne. Odwrócę jego uwagę. Genius. What is this? Nieważne. O, za mną wyszedł. Co za menda. Ała. A mi zajebał. Nic nie widzę. Au. <laughs> Znowu będzie stał tam w tym miejscu? Nie, o dziwo nie. Dał mi fory. Dobra, wyszedłem z kanałów. Mm, to się nie ruszy. Tutaj też nic nie widzę. Hmm, nigdzie nic nie widzę. Dzisiaj progres szybko idzie.
I don't have the luxury of argument.
Hmm, nakłonił go do morderstwa. Hmm, rozumiem. Może na początku go nakłonił do morderstwa yy, faktycznie mordercy jakiegoś, żeby moralnie jakoś mu to lepiej ten przeszło przez umysł, a potem zaczął zabijać niewinnych ludzi. Nice. No ale weź to. Yy, rozumiem. Czy to jest żywa osoba? To jest pytanie. Na to wychodzi. Nie. Zaraz. To cię może zabić. A jeżeli mam ci pomóc, to lepiej by było, jakbym cię stamtąd wyciągnął. Wiem, że ci się nie podoba tamta twoja sytuacja, no ale... Na razie jeszcze nic nie zrobię. No ale tutaj jest pomieszczeń. What the fuck? Why? Na pewno będę musiał się chować w tych pokojach. Bez powodu to one tutaj nie są. Mięso? No w zasadzie długo nie jadłem. Przydałoby się coś w końcu ten przekąsić. Meat. Tylko pytanie ważniejsze jest, z czego to jest mięso? Mam nadzieję, że z człowieka. I mean what? Hmm, to tylko kurz. Nic, czym opłacałoby się ten martwić. A tu zaś nic nie ma. Nic! Chcesz mięso? No bo ja nie mogę. Ale może Agrippa doesn't need that. To jest Agrippa. Było coś wcześniej o nim, o Agripie. Cześć kot. Może ty mi poradzisz coś, kot? Zrobimy inaczej. Agrippo.
Yy, zrobię to, co mówisz, ale w następnym odcinku dopiero, więc jeszcze się trochę pomęczysz i na razie sobie stąd pójdę, bo przeszkadzasz w moim monologu. Dobra, bo kot mi tutaj zawraca dupę. Muszę się nią zająć. Więc do następnego razu. Kinio out.